Cześć, witajcie! Ja nazywam się Beata i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, ja jestem, jak widzicie, dzisiaj w domu i powiem Wam, że po pierwsze to chciałam się pochwalić tą opaską, co Wam ostatnio pokazywałam. Opaska trzymająca włosy za 3 zł, polecam serdecznie. Dopiero nałożyłam krem na twarz, także jeszcze jestem, wiecie, niegotowa z rana, ale postanowiłam się do Was odezwać, bo później mogę mieć mało czasu. A chciałam Wam tylko powiedzieć, że ostatnie 3 dni byłam w biurze. Był to pierwszy tydzień od 3 lat, kiedy pracowałam z biura i powiem Wam, że było to trudniejsze niż mi się wydawało. Oczywiście zdarzało mi się jeździć raz na jakiś czas do biura, generalnie wiecie, to moje biuro nie było zamknięte, ja po prostu tam nie jeździłam, no bo wszyscy pracownicy pracowali z domu, teraz mamy takie rozporządzenie, że musimy od stycznia jeździć 3 dni w tygodniu i powiem Wam, że ja się bardzo na to cieszyłam. To Wam też opowiadałam w jednym z ostatnich filmów, że to jest w ogóle super, że ja tak tęsknię za ludźmi, że jakby ten społeczny aspekt i tak dalej, i tak dalej. Ale powiem Wam, że jest to naprawdę trudne. Wczoraj w ogóle poszłam spać bardzo wcześnie i dzisiaj spałam ponad 9 godzin. Jakby nie wiem, jakby czy te emocje po prostu ze mnie jakby musiałam wypocząć, ale naprawdę byłam dzisiaj jak w śpiączce. Jest chwilkę po 9 już teraz. Ja dzisiaj pracuję z domu, a powiem Wam, że naprawdę nie byłam w stanie wstać. Więc nie wiem właśnie, tak jak mówię, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu zmieniłam swoje przyzwyczajenia i wiecie, teraz jednak wymaga ode mnie trochę więcej to, że muszę się do tego biura dostać, tam przebywać z ludźmi i wracać do domu. Czy wiecie, jestem taka aż przebodźcowana. O, to jest dobre słowo, że czuję się po prostu przebodźcowana. Czy to jest po prostu kwestia tego, że wiecie, mamy jesień za oknem, bo jest naprawdę fatalnie, leje deszcz, jest ciemno, buro i w ogóle, aż Wam pokażę. Obrzydliwe, zobaczcie, jak jest obrzydliwe po prostu. Fuj, fuj, fuj. I to i tak w kamerze to wygląda na niebieskie niebo, nie jest niebieskie, ono jest szare. No, także widzieliście, na dworze jest naprawdę okropnie, a my też dzisiaj mamy dość zajęty dzień, dlatego że z jednej strony jutro jest wolne, jest jakby dzień wolny w Polsce i nauczeni naszym doświadczeniem z Zakopanego postanowiliśmy nigdzie absolutnie nie wyjeżdżać. Pamiętacie, ostatnio wam też mówiłam, jak było, były po prostu tam takie tłumy, wiecie, tłumy na to morskie oko, no naprawdę nie ma z tego żadnej przyjemności, więc postanowiliśmy absolutnie nigdzie nie wyjeżdżać, zostajemy w domu. Przyjeżdża do nas moja mama na weekend, także taka odmiana. No ale natomiast pod ten przyjazd chcemy się trochę przygotować, będziemy sprzątać mieszkanie dzisiaj. Ja już wczoraj byłam co prawda na zakupach wieczorem, natomiast może coś, wiecie, ugotuję. Także taki jest plan. No a tymczasem, słuchajcie, zabieram się za śniadanko. Muszę też jeszcze dzisiaj podjechać w kilka miejsc, także postaram się Was ze sobą zabrać. No i zapraszam Was do spędzenia tego dnia ze mną. I oczywiście z moimi towarzyszami, tutaj jeden tylko. Milo, dzień dobry. Milo, dzień dobry. Przywitasz się?
No, mogą cię nie poznać, jak nie masz na sobie stroju Mikołaja. <laughs> Gdzie jest drugi kot? O, drugi kotek je, no oczywiście. W ogóle powiem wam, że ten mały kot, wiecie, on już nie jest taki mały oczywiście, ale on ostatnio ma niesamowity apetyt, to pewnie przez to, że wiecie, teraz ma jakąś kolejną fazę wzrostu. On już tak miał, jak my go wzięliśmy, to pierwsze 2-3 miesiące po prostu jadł, nie mógł, on się tak rzucał na jedzenie, ale ostatnie kilka, tak do końca roku on w ogóle nie był zainteresowany jedzeniem, a po prostu teraz od tygodnia czy od dwóch on po prostu już wygląda jak taka, wiecie co, kula trochę, śnieżna. On non-stop je, także no chyba nam jeszcze chłopaczyna rośnie.
I słuchajcie, pokażę Wam jeszcze te kwiaty, które kupiłam ostatnio. Pamiętacie, mówiłam Wam, że mam właśnie wazon i chcę do niego włożyć tą lawendę, te sztuczne kwiatki i powiem Wam, że naprawdę wygląda to całkiem spoko. Ja to postawiłam tutaj na szafce nocnej właśnie u nas w sypialni. Wcześniej stało tam po mojej prawej stronie od lusterka, czyli w okolicach kota. Ale myślę, że tutaj naprawdę wygląda bardzo uroczo. My też niedługo będziemy zmieniali trochę tą naszą sypialnię. To już Wam mogę powolutku zdradzić, że tak, przygotowujemy się do takiego mini remontu, bo tak jak Wam mówiłam, chcemy się pozbyć tego biurka, no bo teraz korzystamy z naszego krzesła z jadalni, znaczy z salonu. Nie mamy już krzesła biurowego, więc chcemy się pozbyć tego biurka. Chcemy też tu trochę przeorganizować, bo powiem Wam szczerze, że tak, jest kilka elementów. Po pierwsze, to są półki, które zamawiałam przez internet w czasie pandemii. Absolutnie nie polecam zamawiania mebli przez internet, w ogóle mi się nie sprawdziły, są beznadziejne. To samo z tą szafką, ona na zdjęciach wyglądała kompletnie inaczej, wygląda fatalnie. Kolor ścian, który malował mój mąż, no nie będę ukrywać, trochę nam się znudził, on rzeczywiście wygląda fajnie, ale wiecie, mamy go już trzeci rok i jakby, no trochę nam się znudził, oczywiście mojemu mężowi się ten kolor nie podoba, więc chcemy też tutaj trochę, wiecie, pozmieniać, chcemy sobie tutaj też zrobić trochę więcej miejsca, także będziemy się do tego powoli, powoli przymierzać. No zobaczcie, czyż on nie przytył? Zobaczcie, jak mu brzuchol wisi. Kocie. A, zaczyna się wojna? Nie? Czyli mały zazdrości dużemu, że wlazł na szafkę. Taki nasz standardowy. Ach, bo ty mnie prosisz, żebym ja ci otworzyła szafę. Proszę bardzo. Tak, słuchajcie, moje koty są jak w cyrku. No proszę, zapraszam pan kota do środka. On natomiast, wiecie, taka szafeczka i on sobie tam zaraz wskoczy. Po czym przyjdzie do niego mały kot i go stamtąd wygoni. Cześć, witajcie, już jest trochę później. Słuchajcie, przyszła do mnie właśnie paczka, o której całkowicie zapomniałam, więc stwierdziłam, że Wam nagram to, bo słuchajcie, jaka jest historia. Ja jakoś w połowie grudnia, tak, w połowie grudnia złożyłam zamówienie na stronie Victoria's Secret i uwaga, nie złożyłam tego zamówienia na stronie polskiej, tylko na stronie zagranicznej. Nie pamiętam, z jakiego kraju ono było, ale wiem, że płaciłam chyba 60 czy 70 zł za dostawę. I dlaczego zdecydowałam się na taki zakup właśnie z tej strony zagranicznej? Bo, uwaga, ceny w Victoria's Secret w Polsce i w sklepie stacjonarnym, i też w sklepie internetowym były dużo wyższe niż w tym właśnie, wydaje mi się, że to była niemiecka strona, albo może z Wielkiej Brytanii, to szło, nie mam pojęcia. Były wiele tańsze, po prostu kupiłam tak dużo rzeczy na tak ogromnych wyprzedażach, że nawet płacąc 170 zł za dostawę, wyszło mi po prostu połowę taniej niż jakbym zapłaciła w Polsce. Także dla mnie to jest po prostu, słuchajcie, hit. Nawet przez moment się bałam, że to jest po prostu jakiś scam, wiecie, że mnie oszukają. Natomiast otwieramy te rzeczy i już I już zobaczymy, co to jest. Już wam... A, słuchajcie, to z Amsterdamu przyszło. No także tak, z Amsterdamu. Tutaj mamy jakieś... O, minus 30% na moje kolejne zakupy. <laughs> O, kocham ich! Mam tutaj trochę rzeczy, których nie mogę Wam pokazać, ale pokażę Wam, co zamówiłam dla siebie, bo <laughs> te rzeczy są boskie. Słuchajcie, zamówiłam sobie takie różowe ciapuszki. Czy Wy to w ogóle widzicie? One są z takiego mega mięciutkiego futerka, tutaj otwarte na paluszki, no po prostu, no boskie są. I słuchajcie, to jest też hit. Ja za te ciapki zapłaciłam, kotek nie wskakuj. Ja za te ciapki zapłaciłam 70 zł. Gdzie, uwaga, na polskiej stronie Wiktorii kosztowały 300. Czujecie ten absurd? Jakby, czujecie ten absurd? Słuchajcie, zamówiłam też sobie 3, 4, 5, 6 par majtek, więc niekoniecznie chciałabym Wam pokazywać moje majtki. Powiem Wam tylko, że za każdą z tych więcej, przepraszam, 6, 7, 8 par. Za każdą z tych par zapłaciłam 20 zł. 20 zł. Więc kto z Was był kiedyś w Victoria's Secret, to doskonale wie, ile tam kosztują majteczki i nie kosztują one 20 zł. Także powiem Wam, deal życia na tej stronie zrobiłam. Także to tyle. Mam jeszcze, słuchajcie, dwa zamówienia do odebrania. To już nie będzie takie sexy, więc tam Wam pewnie nie będę pokazywać, albo może Wam pokażę tylko, żeby Was zaintrygować. Natomiast zamówiliśmy jakieś tam środki piorące. Jakieś tam kapsułki nam się skończyły. Nie wiem, co tam się jeszcze skończyło. No coś tam się jeszcze skończyło, to, ale wszystko jakby związane z praniem. I słuchajcie, powiedzcie mi, bo czy to tylko ja zamawiam takie rzeczy przez internet? Bo powiem Wam, że ja zamawiam tylko tak, środki piorące, zamawiam tylko i wyłącznie przez internet. Pomimo tego, że większość z nich to są takie, wiecie, dostępnych marek jakby w sklepach, ale w internecie te rzeczy są zawsze o wiele, wiele tańsze. Czy Wy też macie takie spostrzeżenie, czy to jakby tylko ja zwracam na to uwagę, ale wiecie, to nie są takie różnice, wiecie, 2-3 złotych, bo na to bym nawet nie zwróciła uwagę. Ale na przykład, nie wiem, taki worek proszku do prania ja w internecie kupuję, nie wiem, na promocjach za 30 zł, a w sklepie najtańszy, jaki kiedykolwiek widziałam, kosztował 45. Więc wiecie, ta różnica jest naprawdę ogromna, więc dajcie mi znać, czy Wy też tak robicie, że polujecie na takie rzeczy w internecie. A jeżeli tego nie robicie, to Wam naprawdę serdecznie polecam, bo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się opłaca. Także taka porada ode mnie i właśnie pójdę teraz zaraz po to zamówienie. To Wam pokażę, co kupiliśmy i ile to kosztowało. Więc wtedy możecie mi dać znać, czy te rzeczy kupujecie, jeżeli je kupujecie, kupujecie taniej w sklepach stacjonarnych, czy nie. Jeszcze Wam chciałam jedną bardzo śmieszną rzecz pokazać, bo wiecie, my już złożyliśmy choinkę, to Wam też ostatnio pokazywałam. No i teraz moje kotki trochę nie mogą się odnaleźć. To znaczy, trochę mają taki problem, że była tutaj choinka i był ten kocyk za choinką. Pamiętacie ten kocyk? No i one się bardzo biły o ten kocyk, o jego miejsce. No i teraz trochę Widzicie, ten mały nie wie, co ma ze sobą zrobić, no bo ten duży już mu zajął kocyk, no i normalnie by, wiecie, obszedł z drugiej strony choinki i go po prostu zaatakował, a tutaj nie ma jak podejść do niego, więc no są naprawdę zabawne, a właśnie ten duży kot jest po prostu wielkim cwaniakiem, bo on tylko rano wstanie, po prostu pędzi na ten kocyk, żeby maluch nie mógł się tam dostać. No i oczywiście niekończący się syf w mieszkaniu, zabawki porozrzucane wszędzie. Powiem wam, że wcale te kotki to się tymi rybkami nie chcą bawić. Kicia, pobawisz się rybką? No, widzicie, w ogóle nie jest zainteresowany, ale mały też nie jest zainteresowany. Kocie! Jesteś zainteresowany rybkami? O, w ogóle nie jest. W ogóle jakby wiecie, on jest zawsze bardzo chętny do zabawy, a te rybki jakoś mu nie siadły, także fajnie, że kosztowały te rybki 4 zł, bo pewnie i tak będę musiała je wyrzucić albo oddać dla jakichś innych kotków, no bo moje niestety pogardziły. Powiedzcie mi, co to jest za paskudna jesień? Po prostu obrzydliwie jest. Wszystko mokre. Jeszcze ciemno. Masakra. Znaczy nie jest tak bardzo zimno, ale przez ten deszcz wyglądam jak Eskimos wciąż. Słuchajcie, odebrałam paczki i jestem trochę w szoku, bo mąż mi podesłał dwa numery, bo on się zajmował, wiecie, zamówieniem tych rzeczy i podesłał mi dwa numery, więc ja myślałam, że on zamówił jakieś, nie wiem, kapsułki i coś tam po prostu w dwóch osobnych paczkach. Dlatego też nie zdziwiłam się, że były dwa jakby numery referencyjne, ale odebrałam coś, co nie wygląda jak środki do czystości. Także zobaczymy, co tutaj mój mąż... Czekajcie, gdzieś was, wiecie, co postawię. Może tu będzie najlepiej, jeżeli kotek mi na to pozwoli, bo to jest jego siedzisko. Dobra, to powinno być spoko. Dobra, więc słuchajcie, najpierw rozbieramy paczkę, którą wydaje mi się... A może jeszcze niżej? Wydaje mi się, że jest środkami do czyszczenia. I też wam od razu powiem, ile to kosztowało, bo wiem, że jakby mój mąż zamawiał to chyba z oficjalnej jakby w internecie strony producenta, nie wiem, jakby zleciłam mu zadanie, wykonał, więc koniec. No dobra, no słuchajcie, są to po prostu dwie opakowania kapsułek. Nie ma tu oczywiście paragonu, więc nie powiem wam jednak, ile kosztuje. No ale są to po prostu kapsułki do prania, takie ogromniaste, po 46 sztuk każda. Także to jest jedno pudełko. Ale teraz, uwaga, druga przesyłka. I słuchajcie, w ogóle jest to ogromniaste. Jezus, kocie! Wybaczcie, on znów skoczył oczywiście. W ogóle widzicie, jakie ja mam czerwone wypieki? Bo jest tak zimno, znaczy nie jest zimno na dworze, jest bardzo wietrznie. I w ogóle <laughs> ja mam też śmieszną historię w tym paczkomacie, bo wiecie, wpisałam ten kod i ta skrytka otwierała się u góry. No i słuchajcie, wpisałam kod, skrytka się otworzyła, ja sięgnęłam ręką, żeby ją otworzyć i był taki wiatr, że ją zamknął. I ja tak, a kurde, super. Natomiast na szczęście udało mi się ją otworzyć ponownie, ale wiecie, czasami te InPosty blokują otwieranie ponowne, no bo jakby wiecie, otworzyłeś, zamknąłeś, nara. Więc trochę się przestraszyłam, no ale na szczęście mi się udało. Poza tym też ja kiedyś miałam takie doświadczenie, że Nie wiem, czy wpisałam zły kod, czy no nie wiem, generalnie musiałam tam na tą infolinię zadzwonić i powiem wam, że jakby z perspektywy, z poziomu tego łącza ta pani otworzyła mi skrytkę. Więc oni mają takie narzędzia, żeby robić takie rzeczy, więc też wam pozwalam, jeżeli macie właśnie problemy z InPostem, to... A, wiem, co to jest. Ech, no nie będę ukrywać, trochę wewnętrznie liczyłam na niespodziankę od mojego męża. Mężu, myślałam, że to niespodzianka dla mnie. A to jest, słuchajcie, moi drodzy, niespodzianka dla naszych kotów. To nie jest żart. Już wam pokazuję, co mój mąż... On mi rzeczywiście dużo o tym mówił ostatnio. W ogóle mój mąż jest taki śmieszny. Zaraz wam też... Dajcie mi się tylko z tego... O! Bo mój mąż, chyba jak każdy facet zresztą, jest takim gadżeciarzem, więc on właśnie odkrył to. To już wam pokażę w ogóle, co to jest. To jest, słuchajcie, taka mata pod kocią kuwetę, która ma jakby dwa poziomy. Już wam pokazuję, o co w ogóle. W ogóle ci, co nie macie kotów, to nawet nie zrozumiecie, o co w tym chodzi i długa historia. Natomiast wiecie, to z czym my się borykamy w naszym domu z dwoma kotami, to to, że generalnie w całym mieszkaniu jest zawsze żwirek. To znaczy, wiecie, one, to jest naturalne, one wynoszą ten żwirek na swoich łapkach. No i pod ich kuwetą leży taka malutka mata, w którą one te rączki teoretycznie powinny wycierać, natomiast tego nie robią. Więc mój mąż znalazł najlepsze urządzenie na świecie, które jest zapinane na rzep. I widzicie to? To są dwie warstwy, czyli tutaj jest taka warstwa z dużymi dziurkami, że ten żwirek się zbiera i spada na dół, ale nie zostaje na tej głównej powierzchni, więc wtedy wystarczy tylko to rozpiąć i wysypać z tego, co jest na dole. To znaczy tak mi to zostało przedstawione, także prezent, niespodzianka od męża dla jego dzieci. Niesamowite. Dobra, idę to zainstalować, słuchajcie, w łazience pod kocią kuwetą. Zobaczymy, czy koteczkom się spodoba, bo jest szansa, że oczywiście pogardzą. Także, o, już proszę, idealnie, bo teraz mnie na pewno zrozumiecie, o co mi chodzi. Zobaczcie, to jest jakby ręczniczek, to jest akurat taka, wiecie, taki zwykły łazienkowy ręczniczek pod kocią kuwetą. No i zobaczcie, no jakby są te włosy, no jakby, tfu, Jezu, jakie włosy. Ten żwirek, tak, no teraz żwirek nie był dawno wymieniany, więc jest nawet trochę piachem. No ale generalnie nie wygląda to za dobrze. No i to jest właśnie ta super fancy, słuchajcie, nowa mata. Nie wiem, czy ją ustawić w ten sposób, czy w ten sposób. No dobra, zostawmy tak i zobaczymy. No powiem wam, że wygląda zacnie, nie będę ukrywać, także no mąż się, słuchajcie, spisał. Zobaczymy, jak się spodoba prezent kotkom. Dobrze, słuchajcie, trochę sobie do was pogadałam, teraz zabieram się za sprzątanie. Mój mąż zaraz wróci z pracy do domu, więc ja zacznę od najłatwiejszego, posprzątam sypialnię, a jak on już wróci, to zostawię mu resztę. Także mam nadzieję, że wiecie, nie dowie się mojego zacnego planu. Ja też dzisiaj na 20 idę na tenisa, więc no będę musiała, wiecie, go zostawić z tym sprzątaniem, tak? No bo muszę pojechać na trening. No, więc zabieram się, szybko wysprzątam sypialnię, żeby on mógł sprzątać resztę.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Słuchajcie, moi drodzy, jest już dużo, dużo później. Ja właśnie wróciłam z treningu tenisa. I jak pojechałam na tenisa, to mój mąż właśnie wrócił z pracy i powiedział, że zabierze się za sprzątanie mieszkania. I zobaczcie, gdzież go nakryłam. Cześć!
I'm cleaning.
Tak? Ale sypialnia już jest posprzątana.
No jeszcze raz. No.
Jeszcze raz krzyczysz, sprzątasz, tak? Wstajemy do pracy, wstajemy do pracy!
Zaraz.
Nie ma zaraz, chodź. Sprzątasz łazienkę.
Zaraz.
Nie ma zaraz.
I need to rest trochę.
O, odpocząć musi. No tak, zmęczył się siedzeniem, ojejku. Czy u was w domu też panuje z waszymi mężczyznami takie... Ja się zawsze śmieję, że ulubione zdanie mojego męża to jest zaraz. Później to zrobię, później, zaraz. I to się nigdy nie wydarza, także ja tu będę go pilnować jako prawdziwa, najgorsza żona na świecie. Naprawdę, możecie mi zostać oficjalnie powiedzieć, jestem najgorszą żoną na świecie, ale ja tu się nie dam na te jego numery, ja go bardzo dobrze znam. To jest typowy taki Lenius Pospolitus. Myślę, że każdy mężczyzna ma ten pierwiastek w sobie, Leniusa Pospolitusa. I jak się ich dobrze nie przypilnuje i nie pogoni, to by lepiej leżeli i nic nie robili. Także To jest moje zadanie na dzisiaj. Słuchajcie, no także będziemy tylko sprzątać, także myślę, że już dzisiaj nic ciekawego wam nie pokażemy. Poza tym jest już prawie 22, także musimy się naprawdę szybko z tym uwinąć, żeby wiecie, sąsiadom nie odkurzać o pierwszej w nocy. Także bardzo wam dziękuję za taki zwykły dzień z nami, domowy dzień z nami. Mamy nadzieję, że pogoda się troszkę poprawi i będziemy was zabierali w piękne miejsca. Póki co przygotowujemy się do przyjazdu mojej mamy jutro. Także do zobaczenia, pa! Pożegnaj się jeszcze z tego łoża, królu. Powiedz papa. Józefek. <laughs> Co ja mam z tym chłopem? Co ja mam z tym chłopem?